Nagroda Nobla. Chyba każdy kojarzy, prawda? Symbol ludzkiego geniuszu. Ale jest też druga strona medalu, taka, o której mówi się znacznie ciszej. Dzisiaj zajrzymy właśnie tam, za kulisy. Zobaczymy, jaka ofiara stała za wieloma z tych niesamowitych odkryć. A jeśli takie tematy Was interesują, wiecie, co robić. Subskrypcja to najlepszy sposób, żebyśmy zostali w kontakcie.
No dobrze, cofnijmy się do samego początku, do idei, która to wszystko zapoczątkowała. Alfred Nobel w swoim testamencie zawarł taką piękną myśl: nagradzać tych, którzy przynoszą ludzkości największą korzyść. To naprawdę wzniosły cel, prawda? I to właśnie ten ideał, ten motor napędowy pcha naukę do przodu od ponad wieku.
Tyle idei, a teraz zderzenie z rzeczywistością. Spójrzcie na tę liczbę. 186. Co ona oznacza? To liczba noblistów z medycyny i fizjologii tylko w latach 1901-2020, których badania, no cóż, opierały się na zwierzętach. Właśnie tutaj ten piękny ideał Nobla spotyka się z twardą laboratoryjną rzeczywistością.
No to wchodzimy głębiej. Jak się okazuje, przez ponad 100 lat, żeby w ogóle myśleć o realizacji tej wizji Nobla w medycynie, trzeba było iść jedną konkretną drogą. A ta droga prowadziła prosto do laboratoriów. Laboratoriów, gdzie cichym i często zapomnianym partnerem całego tego postępu były właśnie zwierzęta.
I to jest, powiedzmy sobie szczerze, absolutnie kluczowe. To nie jest jakiś margines, jakiś wyjątek od reguły. To jest niemalże zasada. Okazuje się, że historia tej najbardziej prestiżowej nagrody medycznej na świecie jest nierozerwalnie, ale to tak naprawdę nierozerwalnie, spleciona z historią badań na zwierzętach.
Okej, ale żeby nie być gołosłownym, zobaczmy, o jakich przełomach w ogóle mówimy. Co konkretnie dały nam te badania? Dlaczego te modele zwierzęce stały się tak, no właśnie, tak centralne dla medycyny? Penicylina, szczepionka na polio, skuteczne leki na białaczkę u dzieci. Słyszymy te nazwy i od razu myślimy rewolucja, miliony uratowanych istnień. I wiecie co? Wszystkie te, można powiedzieć, medyczne cuda mają jeden wspólny mianownik. Według dostępnych danych każdy z nich na którymś z kluczowych etapów wymagał badań na zwierzętach.
Dobra, weźmy jeden konkretny przypadek. Nobel z 2002 roku. Nagroda za odpowiedź na jedno z najbardziej fundamentalnych pytań biologii. Dlaczego nasze własne komórki popełniają samobójstwo? Tak, serio. Ten proces nazywa się apoptozą, czyli programowaną śmiercią komórki. A zrozumienie go to absolutny klucz, jeśli chcemy walczyć na przykład z rakiem.
I teraz najlepsze. Wiecie, kto był cichym bohaterem tego odkrycia? Niepozorny, maleńki, przezroczysty robaczek. Nicień o pięknej nazwie C. elegans. Dlaczego akurat on? Bo był tak prosty i przezroczysty, że naukowcy mogli dosłownie, pod mikroskopem, śledzić los każdej jednej jego komórki od narodzin aż do śmierci. Niesamowite, prawda?
I tu dochodzimy do sedna, bo to jest właśnie kwintesencja modelu zwierzęcego.
Naukowcy patrzyli na geny, które u tego robaczka uruchamiały program śmierci komórki. Takie geny jak C3, C4, C9. A potem, dzięki temu, znaleźli ich ludzkie odpowiedniki: kaspazę 9, APAF1 i BCL2. To było jak znalezienie kamienia z Rosetty dla biologii komórki. Odkrycie, które totalnie zmieniło grę i otworzyło drzwi do zupełnie nowych terapii.
Ale jasne, to nie tylko robaczki. Jak widać, cała menażeria przyczyniła się do noblowskich odkryć. Chociaż nie da się ukryć, gryzonie rządzą. Mysz to absolutny król, a zaraz za nią szczur. To one najczęściej lądowały pod mikroskopem naukowców. No dobrze, do tej pory malował nam się obraz wielkiego sukcesu, prawda? Ale teraz zrobimy zwrót o 180 stopni. Czas zadać to jedno bardzo, ale to bardzo niewygodne pytanie. A co, jeśli cały ten fundament, na którym zbudowano te wszystkie sukcesy, jest po prostu wadliwy?
I to jest właśnie oś całego tego materiału. Pytanie, które podważa wszystko, co ustaliliśmy do tej pory. Czy coś, co przyniosło tyle dobrego, może być jednocześnie zawodne?
No to patrzcie na to. Cyjanek potasu. Dla człowieka, wiadomo, śmiertelna trucizna. Koniec. A dla królika? Cóż, okazuje się, że królik może go sobie zjeść i w zasadzie nic mu nie będzie, nawet w dawkach, które w przeliczeniu na masę ciała powinny go zabić 2 razy. To jest po prostu przepaść, jeśli chodzi o reakcję organizmu.
I to nie jest jakiś odosobniony przypadek, o nie. Strychnina, śmiertelna dla nas, jest zjadana bez problemu przez świnki morskie. Skopolamina, która nas zabije, dla psa jest do przeżycia w dwudziestokrotnie większej dawce. My potrzebujemy witaminy C, żeby nie mieć szkorbutu, psy i koty produkują ją sobie same. Albo lek na raka mitoksantron, dla psa jest ok, a u ludzi uszkadza serce. Widzicie ten wzorzec? To, co działa na jednym gatunku, może być kompletnie bezużyteczne albo wręcz toksyczne dla innego.
Więc mamy problem z wiarygodnością naukową. Ale to wszystko ma też swoją ludzką cenę. Prawdziwe, tragiczne konsekwencje. Co się dzieje, kiedy nauka ufa modelowi, który po prostu się myli?
Zapnijcie pasy, bo ta liczba jest naprawdę mocna. 96%. To jest odsetek leków, które ponoszą porażkę w testach na ludziach po tym, jak z sukcesem przeszły testy na zwierzętach. Powtórzę. 96%. To znaczy, że przytłaczająca większość tego, co wydaje się działać w laboratorium, w realnym świecie, na ludziach, po prostu nie działa albo jest wręcz szkodliwe.
I niestety, historia zna przypadki, gdzie te porażki były katastrofą. Najsłynniejszy i chyba najtragiczniejszy to talidomid. W latach 50. testowano go na zwierzętach, wydawał się super bezpieczny. Przepisywano go więc kobietom w ciąży na poranne mdłości. Efekt? Ponad 10 tysięcy dzieci urodzonych z potwornymi wadami kończyn. Lek, który był bezpieczny dla zwierząt, okazał się potworem dla ludzkich płodów.
I żeby nie było, to nie jest jedyny taki dramat.
Lata 60. Lek na biegunkę o nazwie clioquinol. W testach na zwierzętach znowu wszystko w porządku, bezpieczny. A u ludzi spowodował ślepotę, paraliż, a nawet śmierć u tysięcy osób. Kolejny raz model zwierzęcy zawiódł, a cenę zapłacili ludzie.
Mamy więc dwa obrazy, prawda? Z jednej strony wielkie przełomy, Noble, uratowane życie, z drugiej tragiczne pomyłki i fundamentalne wątpliwości. To co teraz? Jak pogodzić te sprzeczności i co to oznacza dla przyszłości medycyny? I to nie jest tylko takie nasze gdybanie. Posłuchajcie tego cytatu z bardzo poważnego badania naukowego z PNAS. Modele myszy, szeroko stosowane do badania ludzkich chorób zapalnych, były mylące. To pokazuje, że ta dyskusja to nie jest historia, to dzieje się tu i teraz, w samym sercu nauki.
Dlatego coraz głośniej mówi się o tym, że potrzebujemy nowego paradygmatu. Po pierwsze, musimy w końcu przyznać, że modele zwierzęce, mimo historycznych zasług, mają swoje poważne ograniczenia. A po drugie, trzeba zacząć na serio inwestować w alternatywy. W metody, które są oparte na biologii człowieka, a nie myszy czy królika.
I tu zaczyna się robić naprawdę fascynująco. Mówimy o technologiach, które jeszcze niedawno brzmiały jak science fiction. Hodowlę ludzkich komórek i całych tkanek. Tak zwane organy na chipie, czyli miniaturowe działające modele ludzkich organów. Zaawansowane symulacje komputerowe, sztuczna inteligencja. Biodruk 3D, który pozwala drukować żywe ludzkie tkanki. To wszystko są narzędzia, które badają człowieka na człowieku, omijając cały problem różnic między gatunkami. I w ten sposób zataczamy koło. Wracamy do samego początku, do testamentu Alfreda Nobla. I musimy sobie zadać to pytanie na nowo, ale w kontekście XXI wieku. Które metody badawcze, tak naprawdę, przyniosą ludzkości tę największą korzyść? Odpowiedź na to pytanie zdefiniuje medycynę na następne dekady.
Dzięki wielkie za wspólnie spędzony czas. Jeśli tego typu analizy, które zmuszają do myślenia, mają dla Was wartość i chcielibyście, żeby powstawało ich więcej, to wiecie, można postawić nam symboliczną kawę. Link do naszego profilu na Buy Coffee jest tam na dole w opisie. Trzymajcie się i do następnego razu.